Siemanko, witam na kanale Wędkarska Zajawka i zapraszam nad moją rzekę na nową trociową przygodę. Dzisiejszego dnia miały się rozegrać zawody wędkarskie trociowe organizowane przez jedno z okolicznych kół wędkarskich. Miałem w nich wziąć udział, niestety warunki atmosferyczne pokrzyżowały nam plany. Bardzo wysoki poziom wody w rzece oraz obfite opady śniegu wyłączyły niektóre odcinki rzeki z możliwości wędkowania. Organizator zdecydował odwołać ze-, zawody ze względu na bezpieczeństwo zawodników. Ja jednak przyjechałem dzisiaj nad rzekę sprawdzić, czy moja strategia, którą sobie zaplanowałem na te zawody, by się sprawdziła. Ale bez obawy, nie jest to lekkomyślna decyzja. Bardzo dobrze znam rzekę i przeżyłem już niejedną taką ekstremalną wyprawę. Więc na pewno nic złego się nie stanie. Sprawdzimy, czy w takich trudnych warunkach można złowić rybę. Zapraszam do oglądania filmiku. Zobaczcie, dzisiaj sobie wybrałem taki ciekawy odcinek rzeki. O, zobaczcie, jakie krzaczory, wszędzie brzegi wysadzone drzewami. Fajnie, tak, takie urozmaicenie, bo te łąki, takie kanałowo-melioracyjne odcinki już mi się tak trochę znudziły. W sumie nawet na tych melioracyjnych odcinkach nawet nie byłem w tym roku. Tam jest taki tłok, że mi się nie chce po prostu ścigać z nikim i wchodzić w paradę. Dlatego ja sobie szukam różnych miejsc, bo tak naprawdę ryby są rozciągnięte na, na całej długości rzeki. Tylko po prostu trzeba je zrozumieć i wiedzieć, jak się za nie zabrać. O, taki trochę nie jest łatwy ten odcinek. Bardzo łatwo tutaj zostawić przynęty, bo wszędzie takie krzaczory, o, drzewka, tam dalej krzaki. Ale ona, ta ryba ma się gdzie tu zatrzymać, ma gdzie się schować i czuje się tutaj doskonale.
No i oczywiście tutaj jest wyższa szkoła podawania przynęty, nie? Ale trzeba sobie stawiać poprzeczkę coraz wyżej. I kawałeczek po kawałeczku wchodzimy. Czasami jest nawet tak, takie miejsce zakrzaczorowane, że wrzuci się woblerka i jest możliwość tylko powiedzmy sekundy czy dwie, jaką popracuję, już trzeba zabierać. Ale czasami to starczy. Czasami jest tak, że wobler tylko nurkuje i jest momentalnie branie. Od razu. I, i też takie miejsca są właśnie mijane przez wędkarzy z mniejszym doświadczeniem. Mijane, mijane i, a w ten sposób razem z tymi mijanymi miejscami mijane są ryby. Dlatego trzeba w każde miejsce wrzucić przynętę, chociażby miałby się tylko sekundka lub dwie, jak przynęta będzie pracowała, nie? I trzeba będzie ją zabierać. Dobra. Wchodzimy sobie na kolejną miejscówkę. I tak. Bardzo ładne drzewko tam jest. I sobie będziemy tak stopniowo podrzucać pod to drzewko, ale nie od razu tam, bo tutaj jeszcze mamy ładne miejsca. O, tam pod drugi brzeg poprowadzimy sobie. Później jeszcze raz rzucimy, tak żeby wobler spadł sobie ze dwa metry niżej niż poprzedni rzut. I tak właśnie wachlarzykiem sobie obrócamy, obrócamy, aż, o, tak jak mówiłem, o dwa metry niżej i znowu praca. I znowu tak kolejne żuki, rzuty, troszkę niżej, troszkę niżej, aż zbliżymy się pod to drzewko. Największe prawdopodobieństwo jest, że ryba będzie w okolicy właśnie tego drzewka. Ale tutaj, jak już są możliwości rzutowe tutaj też, ten placyk tu z przodu, to trzeba to wrzucić, bo, bo ryba to nie komputer jakiś zaprogramowany, że tak zawsze właśnie jest, tak jak jakaś tam teoria wystukana głosi. To jest żywy organizm. Każda ryba może mieć też swój jakiś swój charakter własny i własne jakieś upodobania, w którym miejscu mogłaby sobie przebywać w danej chwili. Więc jeżeli jest możliwość podrzucenia gdzieś przynęty, to trzeba Każde miejsce spenetrować woblelkiem. O, i teraz to już sobie tam centralnie pod drzewo rzucimy. Oj, na gałęzi jest żyłka. O, dobra, spadła. Nie, dalej jest na gałęzi. O, teraz spadła. No, trzeba będzie poprawić ten rzut. Ale jak tam jest woblerek, to trzeba go chociaż chwileczkę przytrzymać. Może czasami jest tak z takich przypadkowych, głupich rzutów. Nie wyjdzie rzut, a właśnie z takiego rzutu jest ryba. Cały dzień się tak stara, stara człowiek, a, i nic się nie dzieje, a rzuci jakiś taki dziwny rzut, który nie wyjdzie, byle jaki, i z tego rzutu jest czasami ryba. Czasami tak bywa. Dobra, jeszcze jeden rzut, taki bardziej poprawny, tam pod samo drzewko. O, poprowadzimy sobie. Jak nic nie wyjdzie stamtąd, to już lecimy na następną miejscóweczkę. Po śniegu widać, że jestem tutaj dzisiaj pierwszą osobą na tym odcinku. Ja jak wybieram się nad rzekę, to wybieram sobie odcinek, nie sugerując się tym, że o, słyszałem, że ktoś tam złowił rybę, że o, na tym odcinku to są ryby. Nie, w ten sposób nie podchodzę do tego. Ja rozmyślam sobie, gdzie może być najmniejsza presja do tej pory. Oczywiście nie ma już pewnie odcinka, który nie został przechodzony przez innych wędkarzy, ale sobie tak rozmyślam, gdzie może być najmniejsza presja do tej pory. I właśnie w takie miejsca sobie chodzę, bo moim zdaniem ryby rozciągnięte są na całej długości rzeki. To nie jest tak, że o, styczeń, luty i one już pospływały. Wcale tak nie jest. Moim zdaniem one długo, długo są na całej długości rzeki, tylko po prostu trzeba wiedzieć, jak się do nich dobrać. Wszystko brać pod uwagę. Jaka jest pogoda, z której strony wieje wiatr, tak? Bo z jednego brzegu będzie się lepiej łowiło podczas, nie wiem, południowego wiatru, a podczas wiatru wiejącego z innej strony, po innej stronie brzegu. Lepsze czasami są odcinki łąkowe, a czasami zakrzaczorowe. I trzeba zwracać uwagę też yy, na przykład na poziom wody, tak, bo niektóre odcinki są przy wysokim poziomie wody wyłączone całkowicie, a niektóre odcinki są doskonałe podczas bardzo wysokiej wody. I ja sobie właśnie tak, w ten sposób patrzę, gdzie by tu się tym razem wybrać. Bo też tak jak na każdej rzece pewnie są odcinki, które... Jo, ale było uderzenie, kurczę! Ale przywaliła!
Za słabo miałem rękę, aż mi wykręciło nadgarstek. Gdybym sztywniej trzymał, był bardziej skupiony, tylko że się zagadałem, to bym ją przyciął. Ale zobaczymy, może poprawi, bo to nie było takie branie, żeby się wcięła w... Kurde, szarpnęła. Porzucam tu jeszcze, ale dokończę to, co miałem, chciałem powiedzieć. Bo na każdej rzece są też takie odcinki, które cieszą się wyjątkowo yy, liczniejszą ilością ryb. Tylko że ja nie chodzę w takie miejsca dlatego, bo myślę, że oczywiście tam te ryby mogą być w dużej ilości, tylko że tam jest tak duża presja, że te ryby już się tak naoglądały tych przynęt i wędkarzy, że one nie reagują na nic. Dlatego ja sobie wolę takie właśnie odludne miejsca znajdować, gdzie ryba czuje się bezpiecznie, gdzie nie każdy wędkarz ma też taką kondycję, żeby przyjść i się gimnastykować po krzaczorach. Dobra, ale teraz już się skupię. Może ta ryba mi jeszcze uderzy. Ale było porządne uderzenie. No niestety, ta ryba już nie dała o sobie znać, nie udało się jej skusić do brania. Idziemy dalej. O, łabędzie przelatują. Nie wiem, czy będzie to widać. To jest za słaba kamera, żeby... Piękny klucz. O, i tam jeszcze jeden. Nie wiem, czy będzie to widać na kamerze, to za słaba kamera. Ale dobra, tamta ryba nie dała się skusić do ataku. Mamy tutaj kolejne piękne miejsce, ale trzeba uważać, jak się chodzi tak po śniegu, takim świeżym, bo tu jest dużo takich bobrowych jam. I żeby nie iść tak pewnie po prostu przed siebie, żeby, żeby uważać, bo można wpaść nogą właśnie w taką bobrową jamę i sobie złamać nawet tą nogę. Trzeba, trzeba być bardzo ostrożnym, nie tylko myśleć o rybie, ale również o własnym bezpieczeństwie. I tak samo, żeby nie podchodzić do samej skarpy, bo tu jest ślisko, ten śnieg jest taki rozmoknięty, żeby się nie poślizgnąć i nie wpaść, nie wpaść do wody. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, bo, bo jeden niewłaściwy krok i możemy już więcej na ryby nie pojechać. Dlatego trzeba myśleć.
O, widzicie? Tu jest właśnie jedna z takich dziur, o których mówiłem, tylko ta akurat jest odsłonięta, więc wyraźnie widać. Ale gdyby była przysypana śniegiem, to można by było się nieźle wrąbać. Kurczę, ale mi zimno w łapę. Jakoś tak, kurde. Niby wysoka woda, to powinien być nurt mocniejszy, a coś mi tutaj nie pasuje. Jest, jest ryba! Żeby mi za to drzewo nie poszła. Jest troć. Na dużej wodzie. Na śnieżycy. Chodź. Jest. Kolejna ryba. Czwarta ryba sezonu. Ale ona nie jest, to nie jest taki kelcior do końca, bo ona ma takie jeszcze srebrne łuski. Udało mi się złowić kolejną troć w tym sezonie. To już jest czwarta moja sztuka. Tym razem pięćdziesiątak. Oj, ale skacze, żywa. I mamy kolejną sztukę w tym roku. Czwarta styczniowa troć. Pada śnieg, pada śnieg, a ja łowię trocie. Dobra, ryba sobie odpoczywa w podbieraku.
Już jest w dobrej formie. O, jeszcze się ładnie chce wyrwać. Wraca z powrotem do rzeczki. <laughs> Pięknie pomachała ogonkiem, yeah! Rybka tym razem wzięła na takiego woblerka. Jest to przynęta, którą otrzymałem od Szymona Myszkowskiego. I wszystkie cztery trocie, które udało mi się złowić w tym roku, złowiłem na woblery od Szymona. Polecam te przynęty. Udało się! Jednak dobrze wytypowałem miejsce, gdzie należy szukać ryby w tak trudnych warunkach. Warto było poświęcić wiele lat dla rzeki, żeby dobrze ją poznać i się z nią zaprzyjaźnić. Teraz rzeka się odwdzięcza, otwiera i nierzadko obdaruje ładną rybką. Kończę dzisiejsze wędkowanie z kolejną trocią na koncie i z satysfakcją. A jeżeli Wam się podobała dzisiejsza trociowa przygoda, subskrybujcie kanał, okejkujcie. A ja jak zwykle zapraszam Was już niedługo na kolejne filmiki. Pozdrawiam i do zobaczenia.